Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej, kolejny odcinek ze Shreka. Tak, dzisiaj przygotujcie się na śmierć i zniszczenie, dlatego że wcielamy się w postać wielkiego zmutowanego ciastoluda, dlatego bądźcie gotowi na rozwalanie mostów, wyrywanie drzew. Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj będzie się działo. Zaczynamy rozgrywkę. Atak wielkiego ciastusia. Brzmi to groźnie. Nie, no dobra, nie brzmi. Zobaczymy, jak nasz ciastuś zaatakuje. Tak, widzimy, jesteśmy ciastusiem. Na naszym lewym ramieniu siedzi Shrek. Co my możemy robić?
Jak chciałbyś wyrwać jakieś drzewa, to się nie krępuj, to tylko scenografia.
Możemy wyrywać drzewa? Tak, możemy. I co możemy z nimi robić? Rzucać w przestrzeń. W sumie z tym wyrywaniem drzew to nie wiedziałem, że to prawda będzie.
Rozwal namioty! Może w środku coś będzie.
Aha, rozumiem, że mamy wszystko po prostu rozwalać, co się tylko da. Czy ja mogę skakać? Nie, mogę kopać, dobra. Rozwalamy namioty. Rozumiem, że tutaj mamy batoniki do leczenia. Rozumiem, że nasz ciastuś także lubi zjadać batoniki. E, Okej, czyli zamiast skoku tym razem mamy kopniaka. To widzę, jakiś koleś biega w kółko. Koleś, <clears throat> jeżeli ty się boisz ciastusia, to myślę, że takie bieganie w kółko to raczej nie sprawi, że przed nim uciekniesz. No ale dobra, to tylko moje zdanie. Cały świat się trzęsie pod naszym ciastusiem. W sumie nie wiem, czy jest sens rozwalania tych wszystkich namiotów i czy tylko nie tracę tutaj czasu, ale... Ale fajnie tak rozwalić cało, cały zamek głupiego króla, który nas, nas wrzucił do więzienia. Więc masz za swoje, nie ma imprezy. Składamy namioty. Tak, stoliczki też. Giń, przepadnij, śmierć i zniszczenie. Dobra, bierzemy sobie jakieś drzewo. Nie, drzewo chciałem wziąć. Bierzemy drzewo i idziemy dalej. Tak.
Zajmij się drzwiami, w których pojawiają się rycerze.
Aha, czyli... Czy ja mam w nie rzucić drzewem? Nie. <clears throat> No gdzie mi pod nogi wchodzicie? Nie włazić mi pod nogi, bo...
Co to za potwór?
Co to za potwór? Ciasteczko. Słod-, słodziutki taki. Czy po drugiej stronie też coś jest do rozwalenia?
Tam! Złap ten wóz i rzuć w most zwodzony.
Okej. Spoko. Czy ja to mogę rozwalić, a złapać?
Nie mają z nami żadnych szans.
Ciekawe, czy ktoś w środku siedzi. Jak tak, to będzie miał niezłe
Co do...
atrakcje.
No i co, nie trafiłem? Tia, oczywiście nie trafiłem.
Szybko! Zbóż mur i wejdź do zamku. Mała rada. Unikaj kontaktu z mlekiem.
Rozumiem, że mleko nas zabija. Jeszcze raz, druga próba, może tym razem się uda?
Brać ich!
Czy ja mogę rozwalić te mury jakoś?
Atakować!
Tak, dobra. Mury rozwalone, tylko... A, rozumiem, że tutaj wozy nowe wyjeżdżają, więc... Nie zlamiłem do reszty. Aczkolwiek wydaje mi się, że ten most się trochę opuścił na dół.
Koszmarze cukiernika, giń!
Jeszcze raz. Jeszcze nie. Ale tu już nie ma więcej wozów.
Kupo, panowie, kupo! Przez takich jak ty dzieci mają próchnicę!
Dobra.
Nie wie, co to lęk. Nie starczy ci cukru, by złamać naszą wolę do walki!
Bierzemy.
O nie!
Lol.
Wiesz, że niezły jesteś?
No i ile razy muszę w ten most rzucić, żeby on na dół spadł? W sumie jakoś oporu ci wieśniacy nie stawią, nie stanowią przed nami. Bo w sumie nie widzę, żeby nas ktoś atakował. A to Nati lepiej. Idę po ciebie, głupia wróżko. Hmm, fosa z mleka. Okej.
Jesteś cedesem!
Mamy zapis. <clears throat> Kto będzie strzelać mlekiem? Ja wam postrzelam. Nie ma. Nie ma strzelania we mnie żadnym mlekiem. Masz kopa. Tutaj jeszcze mamy jakieś wyjście dla rycerzy.
Zagładę! Odkażający potworze!
Idź w cholerę z tym.
Pochybel! Za króla i honor!
Yy, milk. W sumie fajnie, że nie przeczytałem, co ja mam zniszczyć. No cóż, dobra, idziemy stąd, bo tu jakieś beczki z mlekiem w nas lecą.
Na stanowiska!
Nie rozwaliłem tej, tego wyjścia.
Koszmarze
Byłem pewny, że go pozbyłem. A, bo to są dwa z tyłu i dwa z przodu, dobra. No już, spokojnie, idę dalej. Rozwalamy to, niszczymy wszystko, rozwalić, wbijamy się do środka. Idziemy na imprezę.
Ryglować bramę! Idziemy. Gdzieś tu musi być Fiona.
I co już? Aha, rozumiem, przechodzimy między nogami ciasteczka i wchodzimy do zamku. A, czyli to jednak nie koniec. A w środku co nas czeka?
Teraz musimy znaleźć salę balową i przerwać tę szopkę.
No proszę, sala balowa, czy to nie tu zwykle urządza się bale?
Uważaj, tu mogą być truchny. Może lepiej pójdę przodem.
Zostań tu i zabezpieczaj tyły. Ja oczyszczę teren.
Okej, rozumiem, że teraz idziemy na imprę, na jakąś salę balową. Dobra.
Nieźle.
Jesteśmy w środku zamku, jak ktoś się jeszcze nie zorientował. I szukamy Fiony, która gdzieś tu się skitrała, gdzieś z naszą ukochaną wróżką chrzestną.
Kolejna anonimowa ofiara. No proszę.
Tylko teraz w którą tu stronę iść? Z tego co pamiętam, ale pewno źle pamiętam, ten zamek jest dość duży i... I tutaj trochę czasu mi pewno zejdzie.
Fajnie.
Ty co, nad do mnie nie podszedłeś? Taki byłem wystawiony, mogłeś mnie od tylca zadźgać, ale nie.
Przesadziłem.
Bo po co? Lepiej poczekać, aż ci wpierniczę. Lol, beczka w ścianie. Na tej się zbić nie da. No dobra, nie to nie.
Ładnie tu u was.
No w sumie... Nieźle, w sumie.
Fajnie.
O, lol, czy ten rycerz był w skrzyni? To honor i ojczyzna. Idź, giń. A, w sumie ja tak patrzę, <coughs> że Shrek jest jeszcze rycerzem, a w końcu przecież opił się jakiegoś wysokoprocentowego eliksiru ładności.
Mnie nazwie picusiem, zabij. No, to można powiedzieć
Więc jeszcze mu nie przeszło.
Dla ogra.
Tak, prezencik dla ogra. Tak, to była dobra szarża przez wszystkie skrzynki naraz.
Nie. Te monetki czują się pewnie sobą.
A wy co tu chcecie? No i po co ci to było? Trzeba było w domu siedzieć albo udawać zbroję pustą, ozdobę, ozdobę stanowić, a tak to co? Tylko dostałeś wciry. A, rozumiem, że możemy iść dalej, bo stąd przyszliśmy. Okej. Tak, mamy kolejny zapis. I zamknięte drzwi, które prawdopodobnie otworzymy tymi dźwigniami. To było łatwe do przewidzenia. Mhm. Ale tworzyło się tu coś jeszcze. Lol, jak polecieli w powietrze. Strasznie dużo tu złota. Mógłbym w sumie... Ty też w skrzyni byłeś? Skąd ty się tu wziąłeś?
To
W ogóle to cię uderzyć nie mogę, ale to szczegół. Nie, to nie. Siedź se tu.
fajnie.
Dobra. Nie, to nie. O, mamy kolejny list gończy, poszukiwany Humpty Dumpty, bo nic, tylko się rozbijał. Nagroda. Czyli mamy kolejny list gończy. O, i na dworek treningowy, który ostatnio widzieliśmy na poziomie treningowym dawno temu.
To dla mnie? Tak jest.
Tak, bierz te monetki. Monetki zawsze spoko i idziemy przyciągnąć dźwignię numer dwa. I pewno znowu jacyś rycerze wyskoczą. Tak? O, rzeczywiście. To było do przewidzenia. Jaka ta gra jest przewidywalna, ja nie wiem.
Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabij.
Już sobie pofra-, pofruwaliście. O, a to co? Czyżby jakiś sekret? Uuu, nice.
O, zobacz, monetki.
Bierzemy monetki. To wygląda, jakby to było jakieś przejście.
Prosto w dziesiątkę.
Nie. <laughs> Dziwne. Nie ogarniam takich przejść. Widziałem je już parę razy, w jednym nawet widziałem monety po drugiej stronie, ale nie wiem, jak takie przejścia otwierać. Tu mam jeszcze jakąś dźwignię, która służy do... Do czego służysz? Przekręcasz to. W sumie nic mi to nie dało, więc wracaj mi tutaj. A może tak z szarży to przywalić? Nie, to nic nie... Dobra, nie będę kombinował. Idziemy na drugą stronę. Dobra. W którą stronę szliśmy? Aha, teraz tędy, dobra. Wow, jaka ekipa powitalna.
A niech to!
Tak. Polatacie sobie, proszę bardzo. Czy to są jakieś króliki? Co to jest w ogóle? O nie, to kurczaki są. Co kurczaki robią w zamku? Tak, te strzałki wcale nie sugerują, że tutaj powinniśmy iść. Kolejny worek. W sumie dlaczego żołnierze w swoich kwaterach mają worek treningowy z portretem ich władcy?
Fajnie!
Czy to nie jest ich władca? Nie wiem, nie pamiętam już za bardzo tej historii. Może to był ten koleś, który w pierwszej części Shreka został zjedzony przez smoczycę? Nieważne, nie pamiętam.
A nie!
Ktoś to był. Nieważne kto. I wa- ważne, że nam zostawił batonik.
Tak jest!
Nie no, widzieliście to? Bez kitu ci rycerze są schowani w... w skrzyniach. Jak to teraz otworzyć? A, po prostu musiałem tam dojść.
Zostaw mnie!
Spoko.
Shrek!
Widać, że to moja dziołcha.
Ty!
Weź idź, kobieto, bo cię na emeryturę wyślę.
Zostawiłem zaproszenie w domu. Zatańczymy, babciu?
A, będziemy rzucać mięsem, rozumiem. Spoko.
Porywasz się z motyką na słońcu.
Tak? Nie pamiętam, jak się z nią biło za bardzo.
Teraz cię trafię. Ale
Tutaj widzę jakieś wejście na dół, ale tędy się tam nie dostaniemy.
marnujesz mój cenny czas.
W sumie nie pamiętam, jak się tam dostaniemy.
Ależ ty jesteś upierdliwy.
Może tak jakoś na scenę wskoczyć? Odczep się, kolesiuwo, ode mnie.
Kochanie, możesz odbijać zaklęcia mieczem.
Jak tam się dostać?
Sprawdzałam instrukcję.
A, już wiem, ona mnie jakoś zamienia w kurczaka?
Klikając lewym przyciskiem myszy, odbijasz zaklęcia mieczem. A, a w ogóle to cię kocham. Miałeś rację, że to beznadziejne. Podbiegnij do stołu i klikaj lewym przyciskiem myszy, żeby rzucać w przeciwnika jedzenie.
No ale no dobra, no ja wiem, że ja mam w nią rzucać jedzeniem, ale jak? Ała. No kurde, no.
Aha, dobra. Masz kukurydzą przez łeb. Masz kukurydzą. Co, nie trafiłem? Hmm. Nie pamiętam, jak się z nią biło. Czuję się jak...
Ogłuszyłeś ją! Ty teraz szybko jej czymś przywal! Rzuć mią czymś!
Dobra, wejdziemy na to, może tak będzie łatwiej. No nie, no co ty robisz w ogóle? Shrek, to ja cię proszę. Nie tak, ja tu coś robię źle. I po raz kolejny, tak jak przy kocie, nie wiem co. Nie, odbijaj to. Jak ja tą kukurydzą wtedy rzuciłem? Nie wiem.
Obywasz się z motyką na słońcu.
No co ty, stara babo, chcesz?
Może obrzucić ją jedzeniem?
O, dobra.
Przynajmniej trochę uświnie jej wdzianko.
Masz przez arbuzem i kukurydzą. I ogórasem. I kiełbasą krakowską masz. No nie wiem, jak ja to robię. Masz kiełbasą i mięsem, i kukurydzą, i wszystkim, arbuzem, bananem. Zgiń, stara małpo.
Ja w charakterze wsparcia.
W ogóle rozumiem, że tutaj bal miał być, a to wygląda jak jakieś występy sceniczne, ale dobra.
Ależ ty jesteś upierdliwy.
Tylko tak, to tylko moje, mój taki, moje takie spostrzeżenie. Masz przez łeb. W sumie mało zróżnicowane to jedzenie jest na tym stole podane. W sumie czy to jest stół?
A masz!
A masz, sama masz. Ej, a to co mam? Ej, koleś. Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy.
Ale mi się trafił przeciwnik. Marnujesz mój cenny czas.
Ta, cenny czas. Jak tutaj nic nie robisz, tylko stoisz się opierniczasz, to jak ja czas twój marnuję? No, masz coś dla mnie jeszcze? W sumie to dużo ty zróżnicowanych rzeczy nie robisz.
Może obrzucę ją jedzeniem?
No rzucaj w nią. Ja nie wiem, od czego to zależy, czy on w nią rzuca, czy nie.
Podbiegnij do stołu i klikaj lewym przyciskiem myszy, żeby rzucać w przeciwnika jedzeniem.
No, próbuję, ale nie zawsze wychodzi. Zrobiłabyś coś ciekawszego, bo tak siedzisz tam tylko... Oho! Chyba wykrakałem. Nie, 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 nie.
Może obrzucę ją jedzeniem?
Ode mnie to wy odejdźcie.
Ucieszysz się, zostało ci jeszcze drugie tyle.
Dzięki, osioł.
Obywasz się z motyką na słońcu.
No, rzućże w nią. Masz przez łeb. W sumie ja w głowę ją raczej nie trafiam. Ale spoko. No i co? Łyso ci?
Zaczynam rozumieć żarty o teściach.
No rzućże w nią. Masz mięsa. Najedz się. Za chuda jesteś.
Już nie mogę. Aha, rozumiem, że tylko przez jakiś czas mogę.
O, ptaszynko, tylko nie powód ze strachu.
To co? Wow, jestem żabą! A, rozumiem, że teraz się tam mogę dostać. Spoko. Yy.
Ależ ty jesteś upierdliwy. Teraz cię trafię.
Ja jestem upierdliwy i kto to mówi?
Teraz cię trafię.
Zaraz pokażę ci, do czego zdolne są ogry.
Teraz to mnie raczej nie trafisz.
A masz!
Tak, bierzemy tę skrzynię z, skrzynię z batonikami.
No i doigrałeś się. Na twoim miejscu bym spadał. Aha.
Mam róż i nie zawaham się jej użyć.
Rozumiem, że to pianino skądś spadło, skoro jest dokładnie w jego miejscu dziura na...
Jak ktoś mnie nazwie Kitusiem, zabiję.
Dziura w scenie.
Ty, królewna?
Nie, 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 nie.
Niedoczekanie.
Tak, to się bawić nie będziemy. Już się drugi raz nie dam zżabić.
Doprawdy, ubliżę.
Weź może zapisz się na jakiś kurs i zacznij nad sobą pracować, bo tak daleko nie zajdzie.
Nie, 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 nie. Weź sama się w to strzel, odczep się. Głupia babo.
Marnujesz mój cenny czas.
No odbijże to.
Ale
O, teraz jestem chickenem. Chce ktoś mnie do K F C? Nie, nie chciałem miksturu użyć.
Trzymaj się, Shrek!
Może smażone łódka z kurczaka, czy coś, nie wiem.
Zaraz pokażę ci, do czego zdolne są ogry.
No, póki... Ciekawe jak ten kurczak mówi w sumie.
No co, kurczaku, już uciekasz?
No, strzelaj, kuleczką zwykłą.
Powitasz się z motyką na słońcu.
No rzuć, że w nią. Tak, dokładnie tym. Co za upierdliwe babsko. W sumie jaki ma fajny portrecik w tym koło paska życia.
Przeklinać będziesz dzień, w którym mnie spotkałeś.
Ej, tego nie mogę odbić. Dobra, zapamiętać.
Pożegnaj się.
Ten koleś stoi i się gapi.
Ha, Shrek, widzę, że umiesz się bić.
O, odejdź ode mnie. Jesteś wredny. Nie lubię cię już.
Ależ ty jesteś upierdliwy.
A ty jesteś brzydka i stara. O. I cię trafić kiełbasą nie mogę przez łeb.
Ależ ty jesteś upierdliwy. Teraz cię trafię.
Nie.
A masz!
No i rzuć w nią tym mięsem, kurde no. Strasznie nie współpracujesz ze mną, Shrek. Jeszcze raz. No znowu wysłałaś na mnie swoich ziomali.
Nic mnie nie powstrzyma, kiedy chodzi o Fionę.
No macie, polatajcie sobie.
Faktycznie wyglądasz teraz znacznie lepiej, ale tu się jeszcze...
Idź sobie.
Ale tu się trafił przeciwnik.
No. Masz, masz i po tobie. Tak, dostała arbuzem przez łeb i wybuchła. Ciekawe, co było w środku tych arbuzów. Może nawet lepiej, że się nie załapałem na tą imprezę.
Ja cię kręcę! O, ej, widzieliście kolejny etap ewolucji?
Bynajmniej. Wróciłeś do swojej pierwotnej, nikczemnej postaci.
Miau, miau, miau. Zobaczymy, który z nas załapie się do trzeciej części. Przynajmniej nie będę reklamował żwirku. Uuu, no to ja rozumiem.
Cóż, Fiono, masz swojego księcia.
<laughs> Jeszcze go nie ma.
No, nareszcie.
Ta.
Mrau. No, to jak będzie z tym żyli długo i szczęśliwie?
O, pan król się przeteleportował.
Tak oto...
Tak oto ogr i królewna znów byli razem. O. Zła wróżka dostała za swoje, wszyscy wyglądali tak jak dawniej, w ogóle było cacy, a bal na cześć nowożeńców odbył się zgodnie z planem. Noc lśniła tysiącem sztucznych ogni, nikt nawet nie myślał kłaść się do łóżka i...
I to już.
Koniec, cześć!
Aha. No okej. To skoro koniec, to koniec. Dobra. Osioł już powiedział to, co trzeba było powiedzieć. Wszystko, wszystko się skończyło dobrze, fajnie i cacy, i sztuczne ognie, fajerwerki, dzikie latające smoki, nie wiem. Dobra. Dzięki za oglądanie Shreka. Bardzo dziwna gra. Ale jakoś udało nam się ją przejść. W sumie cały czas mi się wydaje, że coś pomieszałem z poziomem trudności, bo my w ogóle albo umieraliśmy od razu, albo traciliśmy ledwo co życia. No nic. Ale mimo wszystko, jakoś przeszliśmy tą grę. Listów gończych niestety nie udało się wszystkich znaleźć, ale to nic. A wam dziękuję za oglądanie kolejnej gry nagranej przeze mnie. Zapraszam na kolejne i trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!